Może nie wszyscy zdają sobie sprawę, że stojąc na malowniczym tarasie widokowym Starego Miasta, w miejscu, gdzie spotykają się ulice Celna i Brzozowa, stoją na najstarszym wysypisku śmieci w stolicy. Nie bez przyczyny okrąglutką antropogeniczną formę terenu, na której znajduje się jeden z punktów widokowych Warszawy, nazwano Gnojną Górą. Wszelkie nieczystości, odpady i fekalia wysypywano i wylewano od XIV wieku właśnie w tym miejscu na skarpę wiślaną. Takie wysypisko funkcjonowało przez około 400 lat. Na marginesie dodam, że wysypisko to nie była jedyna funkcja rosnącej góry. W średniowieczu zakopywano w stercie odpadów chorych na syfilis, wierząc w lecznicze właściwości tego specyfiku. Chyba brak jednak potwierdzonych przypadków ozdrowienia. W dni bardziej upalne odór snujący się po Warszawie był tak uciążliwy, że jego królewska mość w niedalekim zamku zmuszony był zatykać nos. W 1656 roku szwedzki marszałek polny, kartograf i rysownik Eryk Dahlberg na jednej ze swoich grafik, które sporządzał w Polsce w czasie potopu szwedzkiego, uwiecznił XVII-wieczne wysypisko śmieci, podpisując je jako Mons Fimi. Ta całkiem ładnie brzmiąca łacińska nazwa nie znaczyła nic innego jak góra ekskrementów. W połowie XVI wieku powołano policję sanitarną, instytucję, która miała nadzorować warunki sanitarne w obrębie murów Warszawy. Zachował się tekst jednej z uchwał, w którym władze apelowały do mieszkańców, cytuję, aby mur do większego zepsowania nie przywodzili, aby plugastw nie wymiotali, ani nie wylewali, a kloaki często wychędożyli. W XVII wieku nakazano właścicielom domów i kamienic czyścić ulice przed posesjami, co nie dotyczyło jednak magnaterii, a odpady, błoto i gnój wywozić na wysypisko. Dokumenty z nakazami nie przynosiły jednak oczekiwanych efektów. Na ulicach, tak jak 100 lat wcześniej, zalegały góry śmieci i nieczystości utrudniające przejazd. W pierwszej połowie XVIII wieku miasto zabroniło składowania śmieci na Gnojnej Górze. Zakaz ten był ponawiany jeszcze za panowania króla estety Stanisława Augusta, który zarządził również zmianę nazwy góry z Gnojnej na Zieloną. Jednak sama zmiana nazwy niewiele pomogła.
Za panowania Poniatowskiego wyznaczono nowe miejsca wywozu nieczystości, jak na przykład przy wylocie dzisiejszej ulicy Mostowej u stóp Skarpy Wiślanej. W drugiej połowie XVIII wieku wiele z zakresu stanu sanitarnego Warszawy zawdzięczano marszałkowi wielkiemu koronnemu Franciszkowi Bielińskiemu. To od niego wzięła swą nazwę ulica Marszałkowska. Marszałek Bieliński zorganizował wywóz nieczystości z ulic stolicy, a do tego utworzona przez niego w 1740 roku Komisja Brukowa wprowadziła zakaz wyrzucania śmieci na ulicę. Z przestrzeganiem wszelkich zakazów były jednak problemy. Tak naprawdę wysypisko na Gnojnej Górze nieoficjalnie funkcjonowało prawie do połowy XIX wieku, choć świadomość sanitarna i higieniczna mieszkańców miasta powoli rosła. Ponoć przez odór snujący się od Gnojnej Góry zrezygnował z nadwiślańskiego spaceru sam Napoleon Bonaparte podczas pobytu w Warszawie, a o Powiślu Bolesław Prus napisał następujące słowa. Cytuję. Wokulski doszedł do brzegu Wisły i zdumiał się. Na kilkumorgowej przestrzeni unosił się tu pagórek najobrzydliwszych śmieci, cuchnących, a o kilkadziesiąt kroków dalej leżały zbiorniki wody, którą piła Warszawa. Warszawa z przełomu XIX i XX wieku miała tabor miejski dbający o czystość miasta. Było to ponad 100 koni, 70 woźniców i 170 stróżów. Odpady komunalne zaczęto wywozić poza rogatki miasta. W 1912 roku wybudowano spalarnię śmieci, a w latach międzywojennych powstał w Warszawie Zakład Oczyszczania Miasta, przemianowany po II wojnie światowej na Miejskie Przedsiębiorstwo Oczyszczania. Śmieciową ciekawostką warszawską jest również ulica Karowa. Za marszałka Bielińskiego ulica ta biegła w kierunku Wisły wąwozem rozcinającym Skarpę Warszawską, a przy jej dolnym odcinku znajdował się zakład oczyszczania miasta. Transportowano do niego śmieci przy pomocy wozów zwanych karami, których magazyn znajdował się przy zakładach. Stąd też pochodzi nazwa ulicy Karowej.